Na straganie w dzień targowy Takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, Tak pan więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, Leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepek lepie, Jak tam rzepo? Coraz lepiej? O, dzięki, dzięki, panie Grochu. Jakoś żyje się po trochu. Lecz Pietruszka stąd jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A tu Feler, westchnął Seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feller westchnął Seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka. Odezwała się drukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzeczy smutnie. Moi drodzy. Po co kłótnie, po co wasze swary głupie, Wnet i tak zginiemy w zupie. A to seler, westchnął seler.